Cześć! Witamy Was na kanale Mamagerka i zapraszamy do kolejnego naszego takiego vloga z podróży. Jesteśmy dzisiaj w parku rozrywki w Niemczech. Mam nadzieję, że uda nam się pokazać Wam, jak fajnie spędziliśmy czas poza granicami kraju w tym pięknym parku rozrywki. Oczywiście, jak to bywa naszym zwyczajem, we wpisie na blogu opiszemy dokładnie, gdzie znajduje się park rozrywki, jakie są ceny, co koniecznie powinniście zabrać i jakich naszych błędów nie popełniać.
To jest osiemdziesiąt procent tego parku jest w Niemczech, ale też dwadzieścia procent w Polsce.
Zapraszamy do oglądania.
Dzień dobry, witamy Was kolejnego dnia. Jesteśmy w bardzo dziwnym miejscu, w którym jeszcze nigdy nie byliśmy. To jakiś park rozrywki, e, niedaleko Zgorzelca, po niemieckiej stronie, chociaż od polskiej podobno też można się tutaj dostać. Podobna atrakcja na przynajmniej dwa dni. No my mamy tylko cztery godziny. Zobaczymy, co uda nam się z tego wynieść.
Cudownie. Dzień dobry. Czy jest jeszcze szansa, że wyjdzie? Jest połączona ze sklepikiem z pamiątkami. Dostaliśmy od razu mapę. Zaraz się gdzieś z nią rozłożę i powiem Wam, co udało mi się tutaj dowiedzieć. Tylko muszę znaleźć dziewczynki. Gdzie one są? O, szukają tu jakichś zwierzątek. Są tam. Jesteście?
To jest jakiś zwierzak.
No, szukajcie zwierzaka.
Jest myszka jakaś.
Jest!
Co to?
Jest! Szynszyla chyba.
Gdzie jest?
Dobra, zobaczcie, rozłożę to. Kamil ogarnie bilety w tym czasie, a ja już wszystko wiem. Park jest czynny, kasy biletowe do godziny osiemnastej, ale pani powiedziała, że spokojnie do godziny dwudziestej pierwszej możemy zwiedzać park. Jesteśmy teraz tutaj w tym miejscu. Te zielone to są toalety, żółte to zwierzątka zaznaczone. Nie ma jakiegoś typowego kierunku zwiedzania, można iść gdzie się chce. Tutaj jest brama, która e, łączy część niemiecką z częścią polską. Tutaj mamy rzekę Nysę. Tutaj ta trasa, żeby ją pokonać, potrzebujemy dziesięć minut pieszo. I tutaj mamy jeszcze taki kawałek tego parku.
Chodźcie ze mną.
A co tutaj było, proszę pani przewodniczki?
Tutaj był muzeum.
Było. Tutaj było muzeum, tak.
Nie no to chodźmy tam.
Byliśmy w muzeum, które opowiada podobno początki powstania tego miejsca i całą legendę związaną z narodami, które zamieszkiwały tą ziemię.
Tam się idzie ścieżką w drzewach.
Idzie się ścieżką? No to chodźmy, no.
Chodźcie.
Znalazłyśmy z dziewczynkami jakiś tunel. No idźmy, tylko ja z plecakiem to nie wiem, czy się zmieszczę.
Ja chcę pierwsza.
Okej? Ciekawe, gdzie wyjdziecie.
Tam jest ciemno.
Ciemno?
Tylko pierwsza.
To telefonem trzeba świecić. Weszliśmy, weszliśmy w jakąś tajemniczą ścieżkę. Powiem wam, że pełno tutaj drzwi. <laughs> Chyba idziemy w kółko.
Mamo, no chodź, bo zaraz się zamknie.
Nie mamy pojęcia, jak nazwać miejsce, w którym jesteśmy. E, przypomina to trochę taki park rozrywki, ale nie, <laughs> nie do końca, bo nie ma tutaj takich typowych atrakcji jak w normalnym parku. Za to wszystko jest położone na ogromnym obszarze w środku lasu. I mamy tutaj takie różne jakby baśniowe, takie bardziej mi to przypomina, nie wiem, braci Grimm na przykład i ich baśnie, takie baśniowe obiekty, karuzele, jakieś Tory przeszkód, cała masa <laughs> niesamowitych rzeczy. Trudno mi powiedzieć w ogóle, wymówić tą nazwę, jak to się nazywa po niemiecku, bo to jest typowo niemiecka nazwa, ale oczywiście jest tutaj bardzo dużo Polaków, bo jest tutaj to tuż przy, przy granicy z Polską, nawet część tego parku jest położona po, po polskiej stronie. Więc będziemy Wam tutaj pokazywać, jak to tutaj wygląda. Nazwę na pewno Wam też tutaj gdzieś podamy, podlinkujemy pod, pod filmem. Idziemy oglądać dalej. Urządzenie, którym nagrywamy dzisiaj, w ogóle robimy dla Was całą tą relację, to jest nowa sportowa kamerka od D J I, czyli od firmy, która do tej pory była głównie znana z dronów i takich sprzętów do stabilizacji. Natomiast teraz zrobili też kamerkę, typowo sportową kamerę, nazywa się Osmo Action i naprawdę świetnie się sprawdza, ma bardzo dobrą jakość dźwięku, myślę, że dobrze mnie słyszycie bez żadnego dodatkowego mikrofonu. Super szeroki obiektyw, to jest wycią- na wyciągnięcie ręki teraz, tak, w tym momencie. Poza tym działa też ekran taki z przodu, więc ja mogę widzieć siebie, jak, jak nagrywam, natomiast kompaktowe mamy tutaj, naprawdę kompaktowe wymiary. Rewelacja, do tego mamy takich kilka różnych uchwytów, tak jak, jak od GoPro, one są kompatybilne ze sobą i dzięki temu robimy dla Was relacje. Kilka baterii na wymianę, no wiadomo, że ta bateria tutaj nie wytrzymuje długo, ale wystarczająco do tego, żeby zrobić naprawdę bardzo fajne filmy.
Ahoj, kapitanie! Ahoj, kapitanie! Ahoj, kapitanie!
No to Wracamy się z powrotem, no łatwo się tu zgubić.
Trzeci raz kurwa.
To jest ten tunel, do którego dziewczynki nie weszły. Gdyby weszły tam do niego, to by wyszły właśnie tutaj. Więc gdzie wy tam wodę widziałyście, dziewczyny?
To nie była woda, to był po prostu niebieski tunel.
No. To jest po prostu raj dla dzieci, jeżeli chodzi o siatkę tuneli, które są tutaj wewnątrz. Gdzie indziej się wchodzi, gdzie indziej się wychodzi. Raz taki, raz oświetlony, raz nieoświetlony. Do jednego Zuzia weszła, było w środku ciemno, nic nie było widać, zaczęła płakać. E, więc dobrze, jak macie e, jakieś lampki, czołówki albo e, coś takiego na, na, na głowę najlepiej, bo ręce się tutaj bardzo przydają. Wchodzimy do następnego, ale ciemno.
Jestem!
Ja mamy nie widzę.
A ja widzę twoje nogi, chodź.
Dawaj, dawaj, no.
Dawaj!
Boję się.
Skakuj.
Lena, to jest dwadzieścia centymetrów, schodź!
To można zjechać, to jest jak zjeżdżalnia.
Zjeżdżaj! Opalala!
Generalnie w dalszym ciągu nie pamiętam nazwy po niemiecku, jak się to nazywa.
Zaczekaj, idę jeszcze raz.
Natomiast zauważyliśmy, że naprawdę miejsce jest rewelacyjne, zwłaszcza dla dzieci. Tu po prostu nie wiem, ile my przeszliśmy, może z dziesięć procent tego. Słuchajcie, jesteśmy tutaj już raz, dwa, chyba z trzy godziny. Więc generalnie to jest miejsce na cały dzień od świtu do zmierzchu. Generalnie kasy się zamykają bodajże o osiemnastej, ale mm, można wyjść spokojnie sobie później. Wejść się już nie da, wszystkie tam sklepy z pamiątkami są zamknięte i tak dalej. Natomiast spokojnie możecie wejść tutaj nawet po, na, możecie wyjść, tak, nawet po zamknięciu kas, więc pani powiedziała spokojnie, po polsku w kasie też pani bardzo ładnie mówi, e, powiedziała, że spokojnie możemy wyjść nawet o dwudziestej pierwszej. I coś czuję, że szybciej to nie damy rady. Jest jedzonko i to całkiem niedrogie. Porcje po euro sześćdziesiąt, trzy euro, dwa pięćdziesiąt euro, więc nie jest drogo. Natomiast no dzisiaj niestety, ale wszystko jest chyba już zamknięte. Nie ma dzisiaj zbyt dużo ludzi najprawdopodobniej. Jakie fajne miejsce do tego, żeby sobie usiąść i zjeść. No naprawdę ktoś miał genialny pomysł na to, żeby zagospodarować ten teren. Rewelacja.
Powiem wam, że wesoło. Weszłam w taki jeden tunel z dziewczynkami. E, jestem cała brudna, musiałyśmy się tam czołgać, więc <laughs> wesoło.
Tam jest, tam jest, na tej górze.
Gdzie na górze?
No to coś, tam też można wejść.
Co na górze?
No tej górze, pod którą chodziliście tam.
No to wchodzimy jeszcze z drugiej strony, ale szukamy dziewczynek, gdzieś zaginęły na górze.
Gdzie wy jesteście?
Powiem wam, że genialnie, jeżeli tylko, no, jeżeli tylko będziecie chcieli się pobrudzić i razem ze swoimi dzieciakami pobawić, to jest fenomenalnie.
Kosmos. Ja myślałem, że wy też gdzieś zwiedzają. Tędy można było iść.
Natomiast w tych tunelach niektórych w ogóle nie mieścił mi się plecak. Musiałam go zostawiać przed, więc dobrze, że był Kamil, on nie wchodził do tunelu, więc no mógł pilnować, ale jeśli wszyscy będziecie chcieli wchodzić, to może jakieś mniejsze plecaki. Och, w życiu tu nie wejdę.
Chodźcie!
No ciekawe jak.
Daj telefon!
Poczekaj. Nie mogę się oprzeć wrażeniu. Hej, Bąku! Że bawię się lepiej niż dzieci. <laughs> Tak mi się podoba. Mamusia bawi się lepiej niż dzieci?
Tak.
Naprawdę jest mega, tak mi się podoba. Przeczołguję się przez te wszystkie, wiecie, małe szczeliny, gdzie muszę osobno rzucać plecak, czołgać się. Mam takie brudne kolana, takie brudne spodenki na pupie, <laughs> że mm, jeśli mogę wam coś doradzić, to weźcie coś na przebranie, nie tylko dla dzieci, bo może się przydać, ale też coś dla siebie, jeśli też chcecie bawić się jak dzieci. Ale jest czas. Jestem zauroczona tymi pomysłami. Zobaczcie, tam jest szkoła, tutaj jest kuchnia, wszystko jest przymocowane. Dziewczynki właśnie gotują zupę. Co jest dzisiaj na obiad?
Zupa!
Jaka?
Ogórkowa!
Mmm, delicious. Czy tu były jakieś pierogi robione?
A ja A.
Mmm, ale czad. Nie, no ja jestem zachwycona.
Ej, ja kroję chleb.
I kurczak w piekarniku. I chleb tutaj będzie. A co jest z tej strony, żabciu? Tu jest sklep! Jaka cudna kasa! Wow!
Kiedy nam się wydawało, że nic nas już tutaj nie zaskoczy, to zobaczcie na to.
Zwierzaki mają trampolinę.
Tak. Hmm. Nie mam pojęcia, jak ona tam weszła. <laughs> Powiem wam szczerze.
Może po tej drabinie.
Hmm. Ale jakbyście myśleli, że kozy na dachu restauracji to jest hit, to zobaczcie na to. Jesteśmy na samym dachu wszystkich restauracji i mamy tutaj krowę, kozy. <laughs> Coś takiego, co? Zobaczcie, tam są jakieś gęsi. Zaraz jeszcze przejdziemy w tamtą stronę, więc już cię podsadzę, kochanie.
Nie widzę.
Mhm. Tak.
No, wprost baśniowa kraina, coś niesamowitego. Nigdy nie byliśmy jeszcze w takim miejscu. A teraz weszliśmy do jakiegoś, nie wiem co to jest za jakiś, wygląda jak jakiś magazyn, ale to wygląda na to, że można coś zjeść i dzieciaki mogą się tutaj pobawić, ale to chyba tak bardziej w sezonie, bo widzę, że teraz coś, chyba tak jakby to wszystko zamknięte jeszcze jest, bardzo mało ludzi jest dzisiaj. Bardzo ważna rada, którą wam damy, tu nie ma kompletnie żadnego zasięgu komórkowego, więc jeżeli chcecie kupić sobie bilety przez internet, sprawdzić ile macie kasy na koncie, doładować kartę czy cokolwiek innego, to musicie zrobić to odpowiednio wcześniej, bo tu nie ma, na, w całym kompleksie nie ma absolutnie żadnego zasięgu. A, sala zabaw, Zuzia mi podpowiada. E, I taka sala zabaw, gdzie można coś zjeść, ale nie bardzo widzę, żeby coś działało. Jak ładnie się woła, nie?
Mama, mogę tam iść?
One chyba tu mieszkają na dole i sobie wychodzą po prostu na górę tam.
Mamusiu, mogę tam iść?
Okazuje się, że gdybyście chcieli tutaj przenocować, to żaden problem. Można wynająć sobie tutaj domek na drzewie. To tutaj przed nami ta przyczepa to wygląda troszkę jak takie zaplecze sanitarne. Natomiast jak najbardziej można tutaj nocować. Na stronie chyba są informacje na temat tego, jakie to są koszta. Poszukamy sobie, bo naprawdę <laughs> miejsce jest niesamowite, bardzo niecodzienne. Dotarliśmy do jakiejś wodnej części placu. Chyba trzeba tu zdjąć buty, wiecie? I trzeba uważać, żeby was nie polało tutaj. Nie macie strojów kąpielowych.
Osobiście uwielbiam takie miejsca, które angażują całą rodzinę, czyli takie wspólne spędzanie czasu i nie wiem, czy mamy w Polsce takie miejsca, jeszcze wszystkich pewnie nie odwiedziłam, fajnych miejsc dla dzieci, ale to naprawdę jest bajeczne, bajeczne. Pewnie wszystkie informacje praktyczne Kamil gdzieś tam po drodze albo ja po drodze Wam mówiliśmy. Na pewno podsumujemy je <laughs> jeszcze we wpisie, który link do wpisu znajdziecie na pewno pod filmem w opisie, więc tam też będzie, ale jestem zachwycona wykonaniem, pomysłem, naprawdę. Żałuję, że przyjechaliśmy tutaj tak późno, że niestety nie zdążyliśmy przejść przez bramę i przejść na drugą stronę rzeki Nysy, bo podobno po tej polskiej stronie jest to prawda tylko dwadzieścia procent tego parku, ale jest na pewno fajna kawiarnia na wodzie i jeszcze dwadzieścia procent parku to wciąż dwadzieścia procent parku. Nie było nam danego zobaczyć tym razem, może kiedyś jak jeszcze tutaj w te rejony wrócimy.
Ale fajnie.
Gdzie jesteś?
Tu.
Gdzie?
Musisz tak rano dotknąć tu, żeby...
<laughs> Nie wiem, gdzie ty jesteś. Co tam jest fajnego?
No. Dla takich małych dzieci. Tutaj można górą sobie przejść. Chodź z tej strony. Musisz obejść naokoło i tam wejść pod wodę.
Dobra, idę. No, to idę jeszcze z tamtej strony i zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Podjechaliśmy teraz sobie samochodem zobaczyć tutaj to przejście przez Nysę, ponieważ nie zdążyliśmy już, to znaczy nie dalibyśmy rady wyrobić się przed zamknięciem bramy po tej niemieckiej stronie. Więc no tak to tutaj wygląda. Oczywiście wszystko jest już pozamykane, bo to jest wszystko czynne do osiemnastej. Także ruszamy dalej w drogę. Przed nami jakieś cztery i pół godziny, może pięć godzin drogi do domku.
Zuzieńka sobie przeszła tam na dole. Piękny zachód słońca. Szkoda, że go tam aż tak bardzo nie widać. No, to co? Jak tam jest?
Tam idziemy. Kaj.
No.
I chyba tam widziałam, jak papugi latają.
Tak?
Chyba. No. Widzę też tam.
O, tatuś się zatrzymał, pewnie robi tam jakieś zdjęcia. No, dobra dziewczynki, co najbardziej wam się podobało?
Hmm. Nie wiem. Wszystko. Ale mi chyba bardzo się podobało to. Tam.
Ten pierwszy tunel, który zaliczyliśmy.
Tak.
Mhm. I co jeszcze najbardziej?
Mm, nie wiem. Co nam się to podobało, bo zapomniałam. A te takie domki, no, takie domki, co tam była policja, pracowałam w policji, była kuchnia, yy, na przykład poczta i sklep, lekarz i ten domek piętrowy.
Y, szkoła. I szkoła.
I ten domek.
Dziewczynki, a gdyby ktoś was zapytał, jak należy się przygotować do przyjazdu do tego parku rozrywki, czyli jak się ubrać, co ze sobą zabrać, to co byście odpowiedziały?
Na pewno się ubrać w długie getry.
Dlaczego?
I trzeba wziąć dodatkowe ubranie i latarki tutaj na głowie albo coś.
Takie czołówki. Latarki.
A dlaczego długie getry?
No bo tam się trzeba czołgać i mamy brudne kolana.
<laughs> A latarki dlaczego?
Nawet nie kolana. Trzeba co chwilę myć ręce.
A latarki dlaczego trzeba zabrać? I to takie czołowe?
No bo tam jest ciemno, a trzeba mieć wolne ręce.
W tunelach, tak?
Tak.
Mhm. I to wszystko?
Nie.
To co jeszcze trzeba zabrać?
Plecak pełny jedzenia.
O! I czego jeszcze?
I picia pełno picia.
Mhm. A gdybyście chciały inne dzieci zachęcić do tego, żeby tutaj przyjechały, to co byście powiedziały?
Jest dużo rzeczy dla dzieci i ym, takie rzeczy, gdzie...
Gdzie, które są bardzo fajne.
No i widziałam krowę na dachu.
Mm. Ja też. I kozy na dach. I ptaki na dach.
I wo- wolne pawie, wolne pawie, ale one nic nie robią.
Papugi. I wolne papugi.
No i, i jeszcze, i jeszcze surykatki na dachu wolne.
I coś tam wolnego. Nie wiem.
Mm, surykatki były super.
No.
A gdybyście miały ocenić to miejsce w skali od jednego do pięciu, to ile gwiazdek by dostało?
Pięć.
Pięć.
Pięć?
Tak.
A pięć oznacza, że chciałybyście tutaj jeszcze kiedyś wrócić?
Tak.
Tak. Tylko ja wpadłam do takiego tunelu i jakbym miała latarkę, to bym, to bym się tam odnalazła, ale latarki nie miałam, więc się
No dobra. Mhm.
Się bała.
przestraszyłam i, i dlatego trzeba wziąć latarkę.
Ale byłaś dzielna, poradziłaś sobie, nie? <laughs> No to co?
I mówiła, i w końcu mama ją znalazła.
Mamusia znalazła w tunelu, no. Także dziewczynki, dzięki za wspólne zwiedzanie.
Fajnie było.
Pa!
Pa.